Najważniejsze to jest zacząć, a później ci jakoś życie pomoże i serio, za każdym razem, gdy na przykład masz takie wahanie, czy zacząć, czy nie i na przykład będziesz pisał, wiadomo, że zaczynasz, czy coś, nie, to jest bez sensu. Po prostu musisz zacząć i to nieważne z czym, czy może z nagrywaniem, czy z nauką, czy dosłownie wyjście na przykład z kimś, albo pójście na siłownię, no zawsze to jest ta sama gadka, że wiadomo, nie chce się, a może jutro, a może za tydzień, a może w ogóle, więc serio, zamiast tego po prostu zero kalkulacji, idziesz i serio, nawet jeśli nagrasz, nie wiem, słabe wideo, nawet jeśli będziesz miał najsłabszy trening świata, albo na przykład konwersacja ci się nie uda, nic się nie stanie, bo jakby wyciągniesz z tego lekcję, właśnie najważniejsze to wyciągać z tego lekcję i serio, każdy błąd to jest szansa na rozwój. Jakbyś dostał wszystko, byłbyś po prostu leniwy, więc właśnie o to chodzi w życiu, że ty na przykład teraz nie masz wszystkiego, a nawet jeśli masz na przykład pieniądze, to właśnie nie masz, przypuśćmy, czegoś na pewno i po prostu musisz po to dążyć, więc serio, życie by było po prostu bezwartościowe, jakbyśmy mieli wszystko, czyli po prostu serio, czasem musimy niestety przecierpieć trochę, czasem niestety musimy dążyć i na przykład zastanawiać się, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, albo że robimy na przykład coś, na przykład, nie wiem, nagrywamy, czy pracujemy i to jest po prostu dla nas nudne, bo nie wiem, przez osiem godzin robimy to samo, no ale właśnie o to chodzi, że musimy powtarzać wiele czynności i to tysiące godzin, aby przypuśćmy coś osiągnąć. I wiadomo, najlepsze co możesz robić, to pracuj dla siebie. I oczywiście nawet jeśli pracujesz dla kogoś to osiem godzin, to pamiętaj, że kolejne na przykład siedem pracuj dla siebie. Nawet jak budujesz relacje, to pamiętaj, że musisz jednak patrzeć na swoje korzyści. W sensie mam na myśli, że nie możesz tak jakby plizować ludzi, czyli można powiedzieć, że wszystko robić dla ludzi, ponieważ potem zostaniesz bez niczego. Rób zawsze coś dla siebie i niestety właśnie bycie narcystycznym po części może być dobre, ponieważ no musisz patrzeć na siebie, bo jak będziesz patrzył na innych cały czas, to nagle się okaże, że jak nie będzie tych ludzi, albo ci ludzie, no właśnie nie wiem, cię zostawią, no to nagle nie masz nic. A w momencie, gdy będziesz patrzył i na siebie, i na nich, no to już od razu jest jakby inne podejście, czyli serio, czasem bycie narcystycznym jest okej, nie cały czas, troszeczkę i tak samo pamiętaj, żebyś pracował dla siebie, bo po prostu będziesz miał motywację, bo serio, jeśli widzisz swój progres i właśnie też notuj progres, to jest bardzo ważne, czy to w zeszycie, czy w telefonie, czy w jakimś notesiku po prostu, notuj sw-, notuj swoje działania, bo jak na przykład będziesz widział, że dzisiaj na przykład zrobiłeś trening, że dzisiaj na przykład nagrałeś coś, że dzisiaj na przykład wyszedłeś z tą osobą albo poczytałeś dziesięć stron książki, to od razu będziesz czuł się lepiej i będziesz zmotywowany, aby robić to częściej. Dziękuję za wysłuchanie, działaj, cześć.